Hej kochani, tutaj Emcia, witam Was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was książkę pod tytułem Chłopiec, który latał autorstwa Fleur Hitchcock. Głównym bohaterem tej książki jest Ethan Wilde, który pracuje dla pana Chena, który jest wynalazcą, i pan Chen wraz z Ethanem pracują nad wynalezieniem latającej maszyny, natomiast wkrótce pan Chen zostaje zamordowany i Ethan próbuje rozwiązać właśnie zagadkę tego morderstwa, próbuje zgadnąć, kto mógł zamordować pana Chena, natomiast wkrótce okazuje się, że ta sprawa jest znacznie bardziej zawikłana niż z początku się wydawało, ponieważ do akcji wkracza jeszcze dziwnie i podejrzanie wyglądający mężczyzna, który kręci się właśnie wokół Ethana. Książka ta mi się podobała, natomiast uważam, że jest nieco gorsza od innych książek właśnie autorstwa Fleur Hitchcock. Natomiast może zacznę od rzeczy, które mi się w tej książce podobały. A więc pierwszą rzeczą, która mi się w tej książce podobała, to jest to, że jest ona napisana bardzo prostym językiem. To jest moim zdaniem ogromnym jej plusem z tego względu, że właśnie dzięki temu, że ta książka jest tak bardzo prostym językiem napisana, to właśnie nie jest ona naszpikowana jakimiś tam niepotrzebnymi opisami, jakimiś tam niepotrzebnymi określeniami czy dialogami, dzięki czemu po prostu cała ta akcja tak się bardzo ładnie zlepia w jedną całość i po prostu bardzo szybko się to dzięki temu czyta i właśnie nie ma tam żadnych niepotrzebnych rzeczy, które by po prostu spowalniały tę akcję, która, tak nawiasem mówiąc, jest w tej książce bardzo, bardzo wartka. I kolejną rzeczą, która mi się w tej książce podobała, to jest jej klimat. Przede wszystkim klimat grozy, klimat tej takiej tajemniczości, tej zagadki, tajemnicy. A drugą rzeczą jest klimat takich dawnych lat, klimat przeszłości jakby, ponieważ taką rzeczą, która wyróżnia tą książkę spośród innych książek Fleur Hitchcock, które ja czytałam, to jest to, że akcja tej książki nie dzieje się współcześnie, tylko ona dzieje się w przeszłości. Nie mam pojęcia, który to może być wiek, które to mogą być lata, natomiast mamy tam kilka jakichś tam różnych czynników, które nam wskazują, że właśnie ta akcja tej książki dzieje się w przeszłości i właśnie ten klimat tych dawnych lat moim zdaniem został bardzo fajnie tutaj oddany. Może te dawne lata nie zostały do końca wiarygodnie przedstawione, natomiast tak czy siak jest to moim zdaniem bardzo fajny element tej książki. Natomiast jeśli chodzi o rzeczy w tej książce, które mi się nie podobały, to jest przede wszystkim to, że ta książka ma moim zdaniem przewidywalne zakończenie, z tego względu, że ja po prostu to zakończenie przewidziałam. Ja przewidziałam cały ten główny plot twist, który zdarzył się na końcu, cały ten plot twist, do którego właśnie prowadziło te tam ponad 250 stron tej książki. Więc uważam, że to jednak to zakończenie mogłoby być bardziej dopracowane, mogłoby być bardziej takie nieprzewidywalne, ponieważ jakby, no wiadomo, że niektórzy czytelnicy mogą po prostu tego tam, wiecie, zakończenia nie odgadnąć i dla nich to może być zaskoczenie, natomiast no nie mogę wam niestety powiedzieć, że to zakończenie jest nieprzewidywalne, ponieważ no przewidywalne jest i uważam, że po prostu można się tego zakończenia domyślić. To jest moim zdaniem taką dosyć słabą rzeczą, biorąc też pod uwagę, że jest to jednak książka detektywistyczna i dobrze by było, żeby po prostu to całe rozwiązanie tej jakby tajemnicy było jednak takie nieprzewidywalne.
No i to właściwie już są wszystkie plusy i minusy tej książki. Tak jak mówię, książka ta jednak jest nieco gorsza od innych książek Fleur Hitchcock, które ja czytałam, natomiast wciąż uważam, że jest to pozycja warta uwagi i ja Wam tę książkę polecam. Natomiast jeśli mam tutaj jeszcze taką jedną rzecz, którą chciałam Wam wspomnieć i tutaj już nie chodzi o jakby treść tej książki, tylko bardziej o to, jak ta książka została wydana, a mianowicie to, że te złocenia na okładce strasznie odłażą. Jak wiecie, już miałam jedną taką książkę, w której strasznie złocenia odchodziły, co mnie strasznie denerwowało i była to oczywiście Szczypta Magii autorstwa Michael Harrison. Natomiast w tej książce niestety znowu się to stało, ponieważ właśnie ten napis na okładce, szczególnie właśnie ten cząstka napisu latał, właśnie tutaj strasznie te literki się rozmazują i też właśnie na grzbiecie też strasznie to wszystko odłazi, odchodzi i się jakoś tam rozmywa. No i nie wygląda to zbyt estetycznie, jednak szkoda, że ten nadruk nie został, właśnie te złocenia nie zostały jakieś tak lepiej trochę wykonane, są takie trochę moim zdaniem, no takie właśnie niezbyt dobrze wykonane, co jest po prostu rzeczą, no trochę po prostu szkoda, ponieważ okładka tej książki jest bardzo ładna i uważam, że mogłoby być to po prostu lepiej zrobione. Natomiast to nie jest rzecz, która w jakiś tamkolwiek sposób wpływa na treść tej książki, więc nie będę się tego jakoś szczególnie czepiać. No i to by było już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał, a jeśli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj kanał na dole, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Jeśli już czytaliście Chłopca, który latał autorstwa Fleur Hitchcock, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, co o tej książce sądzicie, a jeśli jeszcze tej książki nie czytaliście, to tak jak mówię, nie jest to jakaś książka idealna, nie jest to jakaś książka wybitna, jest ona nieco gorsza od innych książek Fleur Hitchcock, natomiast wciąż uważam, że jest to pozycja ciekawa, pozycja warta uwagi i ja Wam tę książkę polecam. A ja już się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, pa pa!